Jeśli wspomożemy układ odpornościowy profilaktyką, czyli codziennym suplementowaniem naturalnymi produktami, dostarczaniem wartościowych witamin, mikro, makroelementów, składników odżywczych, a do tego jest świetny pyłek kwiatowy czy pierzga, a w pyłku kwiatowym nie ma tylko witaminy K, jest tam ponad czterdzieści biopierwiastków. I są tam enzymy roślinne i białko. Więc jeśli dostarczamy do organizmu takie materiały budulcowe, no to ta odporność jest na wysokim poziomie i nawet jeśli spotkamy się znowu z patogenem, z tą bakterią pylori, nawet jeśli ona dostanie się do naszego organizmu, to w pierwszej kolejności pytanie, czy zacznie się namnażać, czy układ od razu ją za, zaatakuje, że tak powiem, oskrzydli i powstrzyma. A jeśli nawet zacznie się namnażać, to czy będzie w stanie przejąć kontrolę nad naszym organizmem? W silnym układzie odpornościowym nic takiego nie może mieć miejsca. Więc profilaktyka jest szalenie ważna w tym, abyśmy mogli rozwiązać problem i więcej po niego nie wracać.